Siema, tu Marcel!
Ale fajny taki spacer po lesie, super sprawa. A co tam jest tyle zwierzątek? Ojeju, ile zwierzątek! Jak ciężko oddychają. Chyba chce im się pić. Jak im pomóc? Wiem, zadzwonię do leśniczego Marcelka.
This is good!
Telefon dzwoni. Halo?
Halo, halo, czy to leśniczy Marcel?
Tak, to ja. O co chodzi?
Znalazłam na polance dużo różnych zwierzątek. Chyba bardzo chce im się pić.
Tak, tak, wiem. Miałem dużo zgłoszeń. Właśnie tam jadę.
To super, mam nadzieję, że im pomożesz, Marcelku.
Okej, to czekaj na mnie. Pa, zaraz przyjadę.
O, leśniczy Marcelku, tutaj, tutaj!
Cześć, Lenka, już jestem.
To świetnie! Zobacz, te zwierzątka są strasznie wycieńczone. Bardzo chce im się pić.
Jest duży problem, nie ma wody w strumieniu.
Ojej, to niedobrze. Bardzo podobna historia, jak w tym nowym filmie Jeżyk i Przyjaciele.
Tak, tak, widziałem zwiastun. Ten film jest w kinach.
Kolczasta przygoda,
Mi spadnie chociaż jeden kolec, będziesz bardzo biedny.
w której ratowana jest przyroda.
Co to kogo i takie spoko.
Jeżyk i przyjaciele.
No, jestem pod wrażeniem.
W kinach od 10 czerwca.
Tak, tak, tam Jeżyk i jego przyjaciele ruszają na misję, żeby zdobyć kryształ i znowu przywrócić wodę i pomóc wszystkim zwierzątkom.
Okej, to będziemy jak Mira i Mędrek.
Okej, na ratunek przyrodzie!
Ruszamy na misję! Lenka, jak już pomożemy zwierzątkom, to idziemy do kina na ten film, okej?
Na pewno, koniecznie pójdziemy i was też zapraszam do kin na ten super film.
Leśniczy Marcelku, gdzie jedziemy?
Jedziemy do początku strumienia.
Ale super!
To tam!
Ojej, jakiś głaz zatkał źródło!
Trzeba go odsunąć.
Ale Marcelku, jak my to zrobimy? Przecież on jest taki ciężki.
Przywiążemy kamień do jeepa i spróbujemy go przesunąć.
Super pomysł, ekstra, to do dzieła!
Okej, to idziemy. O nie, to chyba wilki. Musimy być cicho i się nie ruszać, to wtedy przejdą obok nas.
Dobrze, dobrze, leśniczy Marcelu.
Chyba idzie już. Okej, już poszły, możemy wyjść.
Uff, super!
Okej, weź linę i ja podjadę autem.
Dobra.
Okej, teraz ją przywiążemy do głazu.
Dobra.
Okej, to ruszam!
Brawo, udało się, udało!
Jest, woda już płynie. Idziemy sprawdzić do strumienia, czy jest wszystko okej.
Udało się!
O się!
Jest woda, zwierzątka będą miały co pić! Woohoo! Udało się, piona!
Zwierzątka już przyszły, będą pić wodę! Jej!
Ale mega super!
Jej, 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 jej! Okej, to co, teraz idziemy do kina na film Jeżyk i Przyjaciele!
Dokładnie tak! To co, kupujemy duży popcorn?
Pewnie, że tak. Okej, z wami już się żegnamy i do kin zapraszamy na super film Jeżyk i Przyjaciele. Jeśli wam się podobało, dajcie dużo łapek do góry i subskrybujcie.
Pa, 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 pa!
Pa, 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 pa.